Ja normalnie będę musiała ten... nie mówić brzydko. To jest centrum miasta. I dwa pasy.
Dwa pasy, które w tej chwili jadą.
Dwa. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć.
Dwa pasy parkingów, trzy pasy luźno stojących samochodów, jeden pas dla skuterów.
I jeszcze targ jakiś na samym środku ulicy, no bo jakby nie można było, to... To przecież można, nie?
I tutaj są warzywa.
Uważaj, co nie.
A tutaj się blokuje, tutaj w lewo.
Tu, tu masz srebrnego.
A muszę się tu wcisnąć przed tego.
O, tu jest kolejny pas. Awaryjki włączone, no.
Stoimy.
Pójdę sobie na zakupy, nie?
O, jakieś kurde zabytkowe auto.
Kolejny.
O, a skuterem można pod prąd też.
Oj, Figusia, jeszcze chwilę wytrzymasz. Wytrzymasz, wytrzymasz. Chcesz iść do dzieci? Chcesz iść do dzieci? To idź do dzieci. O, taki super aut. Pan sprzedający bułeczki.
Za dwieście metrów skręć w lewo i pozostań na Piazza Vittorio Emanuele Orlando.
Tu jest właśnie eko, ekostrefa.
Ekostrefa. Chyba z tymi warzywniakami z warzywami.
Ludzie też uczestniczą w ruchu.
Pośpieszają nas właśnie. Że mamy jechać szybciej.
Teraz skręć w lewo i pozostań na Piazza Vittorio Emanuele Orlando.
Tam widać w końcu jakiś parking. Mm. Mm. Wiesz co, jest wolne, możesz jechać.
Skuter jedzie. Za skuterem już.
Jedź, jedź.
Teraz skręć w prawo w Via Nicolo Turrisi.
Jaki fajny samochodzik jedzie przed nami.
Teraz skręć w prawo w Via Salesio Balsamą.
W końcu jakiś ten progres. W miarę pusta ulica.
Teraz skręć w lewo w Via Volturną.
Wolne. Tu dwa pasy. O, jakie fajne. Komuś by się to spodobało. Komu by się takie rzeczy podobały?
Tam abażurę.
Abażury, no.
Za dwieście metrów skręć w lewo w Via Pignatelli Aragone.
To nieważne, że są dwa pasy teraz. Zrobimy trzy.
Ja nie wiem, czy tu są dwa pasy, tu raczej jest jeden pas, tylko wszyscy jadą na dwa pasy.
Myślisz, że to jest jeden pas?
No nie ma wyznaczonego tutaj, że są dwa pasy.
Ale oni wyznaczyli już. Miętówkę ci weźmiemy zaraz.
Teraz skręć w lewo w Via Pignatelli Aragone.
Tam będzie parkować pewnie.
Teraz skręć w prawo w Piazzale Ungheria.
Nie, nie, nie. Marek mi cofa.
Tu jest.
Wyłączę, co?
No.